Ja zajmuję się nim wieczorami.
Mhm.
Z rana jest pan Zbyszek, konserwator, i on po prostu podłącza dzwony.
To jest wyjątkowa historia. Do końca nie wiemy, skąd się wziął zegar na naszej wieży. Podejrzewamy i z takich informacji, które uzyskujemy od mieszkańców Jeleniej Góry, tutaj od pana nauczyciela historii, domyślamy się, że zegar został przeniesiony z pierwszego ratusza jeleniogórskiego i umieszczony w budynku naszej szkoły, bo dostosowany do architektury wieży. Ale tak naprawdę historia tego zegara, ze względu na to, że jest dla nas jeszcze nieznana, będzie przedmiotem naszego szkolnego dochodzenia i śledztwa w przyszłym roku szkolnym.
Panie Mateuszu, proszę powiedzieć, skąd zamiłowanie do naprawiania zegarów?
Z zawodu jestem mechanikiem, a zamiłowanie do zegarów tak wzięło się samo z siebie.
Samo z siebie. Kiedy naprawił pan pierwszy zegar?
Gdzieś będzie około 6 lat temu.
I co to był za model?
Zegar wiszący Gustawa Beckera.
Zegar wiszący, bo pan naprawia zegary wieżowe, zegary ścienne, ale zawsze muszą być to stare zegary, tak? To musi być podstawa.
Nie żaden Chińczyk, tylko zegar z duszą.
Złota Rączka naprawiła zegar, który przez fachowców, profesjonalistów, naprawa zegara została wyceniona na ponad 20 tysięcy złotych, co było dla nas niestety dosyć trudne do spełnienia. Ponadto panowie powiedzieli, że to będzie naprawa bardzo długo, będzie długoterminowa i bardzo szczegółowa i drobiazgowa i taka trudna organizacyjnie. Więc no niestety skrzydła nam podcięto taką informacją, ale w tym roku szkolnym na nasze szczęście w szkole został zatrudniony pan Mateusz Wojtaszczyk, Złota Rączka, a teraz już pan od zegara, bo taką tutaj pan ma szkolną etykietkę, który samodzielnie i właściwie bez żadnych kosztów naprawił zegar.
Codziennie go pan nakręca?
Codziennie jest nakręcany.
I pan codziennie to się nim zajmuje, to trzeba go oliwić, czy trzeba coś tutaj coś robić z nim?
No, trzeba wyłączać i włączać bicie. Rano jest włączane, na noc jest wyłączane, bo mieszkańcom przeszkadza.
Jednemu, dokładnie.
Dlatego jednego mieszkańca specjalnie mam dodatkowe zajęcie.